Moim dzisiejszym gościem jest profesor Mirosław Piotrowski, kandydat na kandydata na prezydenta RP. Panie profesorze, takie pierwsze niedyskretne pytanie, które się ciśnie na usta każdemu człowiekowi o poglądach prawicowych. Dlaczego pan nie zaangażował się w Konfederację? Na przykład dzisiaj nie jest kandydatem tego największego środowiska prawicowego.
Jestem prezesem partii Ruch Prawdziwa Europa, Europa Christi, jak wiadomo. I wiele środowisk, także tej partii, ale innych, wiele, wiele w całej Polsce, apelowało do mnie, abym wystartował w tych wyborach prezydenckich, będąc ich przedstawicielem. Stąd ta decyzja. Jest ona przemyślana. Chcę przypomnieć, że byłem namawiany do startu w wyborach prezydenckich 5 lat temu przez pana posła Roberta Winnickiego, który obiecywał zebranie podpisów i wsparcie. Byłem namawiany 10 lat temu i byłem namawiany w 2005 roku i nawet w Częstochowie zostałem nieoficjalnie ogłoszony takim kandydatem. Także nie może dziwić ta decyzja.
Co kandydat Mirosław Piotrowski, jakie ma poglądy? Bo zapewne większość osób dzięki takiemu duopolowi medialnemu nie ma pojęcia o pana istnieniu i pana poglądach. Jakim kandydatem jest właśnie profesor Mirosław Piotrowski?
Ja myślę, że moje poglądy są znane. Byłem posłem do Parlamentu Europejskiego przez 15 lat. Od 2011 roku mam autorski felieton w Radiu Maryja i Telewizji Trwam. Przez wiele lat pisałem felietony dla tygodnika katolickiego Niedziela. Łącznie tych felietonów było ponad pół tysiąca, gdzie wyrażałem swoje poglądy. Stąd też sądzę, że nie są one nieznane. Jeśli pan redaktor mówi o duopolu pewnym, to prosiłbym o wyjaśnienie, o co chodzi.
Mamy media pisowskie albo antypisowskie i czy w tych mediach, czy one będą pana zdaniem informować rzetelnie o pana istnieniu i kandydowaniu?
Nie podzielam tej opinii co do tego podziału. Ja sądzę, że w tej chwili mamy do czynienia z takim podziałem mediów, które są przekupione i nieprzekupione przez obecną władzę.
Bardzo radykalne stwierdzenie, ale proszę mi powiedzieć, prawdziwe.
Prawdziwe, rzeczywiste. Cieszę się, że pan redaktor się ze mną zgadza.
Tak to w życiu bywa, że po prostu trudno funkcjonować bez pieniędzy. Natomiast zacznijmy od kwestii gospodarczych. Jak pan się określa? Czy jest pan bardziej zwolennikiem interwencjonizmu państwowego, czy na przykład gospodarki wolnorynkowej?
Absolutnie nie. Mówiłem to już wielokrotnie i na konferencji prasowej. To przede wszystkim obniżenie podatków, Obniżenie podatków i obniżenie podatków. A w kwestiach ideowych, co podkreślam na pierwszym miejscu, a media, o których pan mówi, nie chciały tego powiedzieć. Pytano mnie, jaka będzie moja pierwsza decyzja jako prezydenta. Powiedziałem, że inicjatywa ustawodawcza, ustawa w sprawie ochrony życia poczętego i w ogóle od chwili poczęcia do naturalnej śmierci.
Czyli jest pan kandydatem, który wprowadzi zakaz mordowania nienarodzonych dzieci.
Ja nie wprowadzam żadnych zakazów. Ja tylko chcę, aby każdy miał prawo do życia. Po prostu każdy miał prawo do życia.
To jest uciekanie od.
To nie jest od niczego uciekanie. Dziecko, które tutaj żyje, pan wie, że w Belgii, ja byłem 15 lat w Belgii i wie pan, że w tej chwili można zabić 12-letnie dziecko.
Czyli... Nie, ja całkowicie się zgadzam, jestem... Czyli w Polsce nie będzie można mordować.
I co się nazywa prawem? Jeśli ja zostanę wybrany, to na pewno nie.
Tak. Dobrze. Czy jak będzie się pan sprzeciwiał roszczeniom żydowskim, bezpodstawnym?
Ja nikomu nie będę się sprzeciwiał, moja prezydentura będzie po prostu stanowcza i skuteczna. Jeśli pan pyta o państwo Izrael, to chcę tylko przypomnieć, że przez wiele lat byłem wybrany przez ambasadora Izraela w Brukseli do spraw Unii Europejskiej i NATO i zaproszony do specjalnego stołu konferencyjnego grupy Unia Europejska, takiej elitarnej, kilkunastoosobowej Unia Europejska Izrael, i byłem przez wiceambasador Izraela określany w mediach, w telewizji jako jedna z najbardziej zaufanych i jedna z najbardziej skutecznych osób, która pomagała temu państwu na forum Unii Europejskiej. Tu nie trzeba krzyczeć, tu po prostu trzeba działać. Tu po prostu trzeba działać, a nie udawać. I ja to zrobię.
Relacje Polski z Unią Europejską. Czy Polska powinna ewakuować się z Unii Europejskiej?
W tej chwili nie ma w ogóle takiej kwestii. Unia Europejska to jest nasza organizacja, to była organizacja chrześcijańska, to była organizacja, której założycielami były takie osoby jak Robert Schuman, Alcide de Gasperi, to kandydaci na błogosławionych Kościoła katolickiego, Konrad Adenauer. I po prostu została ona porwana przez socjalistów, liberałów, komunistów, no, takich jak chociażby pan Spinelli, który stoi w drzwiach Parlamentu Europejskiego. Więc ja uważam, że my nie powinniśmy w tej chwili wychodzić z Unii Europejskiej, tylko ją odzyskać, bo ona została nam po prostu przez komunistów ukradziona.
Ale tej Europy już nie ma. Jest albo Europa marksistowska, albo Europa za dwie dekady salaficka.
To jest teza pana redaktora. Ja uważam, że można odzyskać Europę chrześcijańską, stąd powstała formacja Ruch Prawdziwa Europa, Europa Christi. W większości, także w Polsce, jesteśmy katolikami i należymy do narodu polskiego, więc jest to po prostu normalność. I tę normalność trzeba przenieść na forum Unii Europejskiej, ale nie w sposób wrzaskliwy, hasłowy, ale skuteczny, tak jak to prezentowałem przez 15 lat.
Dziś, ale jesteśmy w takiej sytuacji, że dziś Unia Europejska jednoznacznie narzuca nam mordowanie nienarodzonych dzieci. Na forum Unii Europejskiej będzie walczyć o tak zwane prawa reprodukcyjne. Non-stop jesteśmy zarzucani wszelkimi tęczową rewolucją. Czy po to, żeby chronić polskie rodziny, polskie dzieci, nie powinniśmy się izolować od Unii?
Nie, nie. Należy tam być. Ja tam byłem przez 15 lat i skutecznie zabiegałem o interesy Polek i Polaków i w ogóle Polski. Tylko trzeba to robić w sposób profesjonalny, a nie wrzaskliwy i kontrskuteczny. Proszę zwrócić uwagę, że rząd pana Mateusza Morawieckiego nie uzyskał nic od momentu, gdy został on wybrany premierem. Kompletnie nic. Ja mówiłem z jednych wywiadów, że konflikt z Unią Europejską można załatwić w tydzień. Tylko trzeba chcieć. Anglicy mówią, where is the will, there is the way, czyli gdzie jest wola, tam jest i rozwiązanie. Po obu stronach tego duopolu, który wspomniał wcześniej pan redaktor w podziale na troszeczkę inne segmenty, zależy obu stronom na tym, aby ten konflikt trwał i żeby go eskalować. Ja uważam, trzeba go jak najszybciej zakończyć dla dobra naszych rodaków. To jest możliwe.
Takie moje ostatnie pytanie do elektoratu patriotycznego. Do tej pory takim najbardziej znanymi kandydaturami jest właśnie kandydatura Andrzeja Dudy i kandydatura Krzysztofa Bosaka. Dlaczego pan jest lepszym kandydatem od Andrzeja Dudy i od Krzysztofa Bosaka?
Ja sam siebie nie oceniam. Ja startowałem 3 razy do Parlamentu Europejskiego i ocenę wystawiali mi zawsze wyborcy. I jak uda się, a liczę, że uda się uzyskać, zebrać 100 tysięcy podpisów, to wyborcy wystawią mi opinię, czy chcą mnie tam, czy też nie. Nie ukrywałem też, że w poprzednich wyborach głosowałem na pana Andrzeja Dudę, ale mnie i moją rodzinę zawiódł. Po prostu w jednej sprawie, jak chociażby związków partnerskich czy LGBT, wcześniej opowiadał się jako prawicowiec, a w tej chwili poważnie rozważa legalizację tych związków i o LGBT mówi całkiem inaczej. Najkrócej rzecz ujmując, nie może pan prezydent Duda stać na dwóch kajakach. Trzeba po prostu przesiąść się na jeden. Innymi słowy mówiąc, nie można być w połowie w ciąży.
A Krzysztof Bosak?
Ja nie komentuję innych kandydatów. Jest ich sporo i każdy niech się skupia na sobie i na programie. Serdecznie wszystkich pozdrawiam.
Bardzo dziękujemy.